Dzień dobry, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Witam Was w czytaniach na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nim zaczniemy, przypomnę, że jest to czytanie ogólne. Nie każdemu, nie ze wszystkim może się zgadzać. Jeżeli się zgadza, to dobrze. Jeżeli się nie zgadza, sprawdźcie czytanie dla swojego ascendentu urodzeniowego. Pamiętajcie, że jest to wskazówka, a nie wyrocznia, która stwierdza, że tak będzie. Jest to wskazówka, która ma Wam powiedzieć, czego się wystrzegać, na co zwracać uwagę, a nie Was straszyć. Pamiętajcie o tym zawsze. Weźcie z tych czytań to, co jest Wasze, co czujecie, że jest o Was i dla Was. Nie naciągajcie do siebie na siłę, resztę zostawcie bez żalu. I pamiętajcie, że to Wy jesteście odpowiedzialni za swoje życie, że to Wy nimi kierujecie, nie karty, nie filmy na, na YouTubie. Poza tym pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje i zapraszam, zachęcam Was do nich serdecznie. Czytania w ostatnim miesiącu, w kwietniu, były troszeczkę opóźnione, a troszeczkę bardzo nawet. Choć bardzo się starałam, jednak nie wyszło. Dlatego, żeby w maju nie powtórzyć już takiej sytuacji, zaczynamy już teraz. Tak więc zapraszam do obejrzenia. Dzień dobry panny. Witam wszystkie zodiakalne panny w czytaniu na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co dla pań przychodzi w maju? U, As monet. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Zapraszamy Asa. Ok. Dla zodiakalnych pań na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sytuacja, sprawa numer jeden. Paź buław. Wyzwanie. Szóstka buław. Rada. Czwórka monet. I wynik koło fortuny. I panny w związkach sprawy uczuciowe.
Szóstka mieczy i panny single, sprawy uczuciowe, paź pucharów, sprawy zawodowe i finansowe, siódemka buław i co do panien przychodzi z otoczenia. Trójka buław. Pod spodem cesarz, dziewiątka mieczy, dziewiątka monet, gwiazda, czwórka buław. Ładne rzeczy. Ładne rzeczy tu pod spodem. Cesarz, zobaczcie, cesarzowa, królowa mieczy. Tak. Ta niby taka miękka, kochająca, ta jednak myśli. Tutaj tworzenie, tworzenie tych swoich czterech kątów, współtworzenie, takie zagnieżdżanie się. Gwiazda, dziewiątka monet, tak? Świadomość swojej wartości, a potem coś się psuje. I mamy dziewiątkę, dziewiątkę mieczy, tak, czyli kulminacja, no prawie że kulminacja. Zmartwień, nieprzespanych nocy, myślenia co i jak, tak? Martwienia się wszystkim, ale to wszystkim. Również rzeczami niepotrzebnymi, czyli takimi, których nie zmieni to, że się o nie martwicie. Oraz na wierzchu ten cesarz. Teraz tak. Jeżeli panny panie, no to albo panny panie mają tutaj te swoje sprawy domowo-prywatne i te swoje zmartwienia ogarnąć ze zdecydowaniem i z konkretnością cesarza i nieustępliwością cesarza, albo pojawia się tu jakiś cesarz, od którego decyzji jesteście wy uzależnione. No, jeżeli panowie, no to panowie są ewidentnie w swojej energii, tak więc tutaj mm, załatwienie tych spraw jest bardziej, tak, z większą łatwością nam pójdzie. No dobrze, ale tak, co nam się tutaj dzieje? Przede wszystkim Zwróciłabym po pierwsze uwagę tu na tą trójkę buław i tu na tego pazia buław. Tak, bo jedno i drugie to są nadchodzące wieści. Tu jest oczekiwanie na wieści, a tu jest nadchodzące wieści, tak? To jest kurier, posłaniec. Bądź bardzo żywotne dziecko. Takie skręcone dziecko, tak to się nazywa. A tak czy inaczej, biorąc to w takim wymiarze uniwersalnym, tak, bo przecież nie wszyscy mają dzieci i nie wszyscy mają skręcone dzieci, yy, przychodzą informacje, które w jakiś sposób rzucają Wam iskrę. Iskrę, która rozpala Wasze wnętrza. No fajnie. Tylko jako wyzwanie mamy szóstkę buław. Tak? Czyli tutaj już pali się trochę za bardzo. I tutaj się pali ogniem, ale takim słomianym. Czyli ten ogień jest wspaniały i wysoki. No ale niestety ani się na nim zupy nie ugotuje, ani, ani on długo trwał nie będzie. Ok? To jest takie zachłyśnięcie się tym, co przyszło. Patrząc na radę, no rada jest taka, nie zachłystuj się. Nie? Pozostań, pozostań przy tym, co masz, pozostań przy tym, co jest, tak? Bo zmiana, którą, której oczekujesz, nadchodzi. Ona przyjdzie do ciebie, bez względu na to, co ty tutaj zrobisz. No dobra, dociągnijmy sobie. Najpierw do tego pazia buław. Król buław. No tak, to już w ogóle. Panią może tutaj się zdarzyć jakiś pan taki ognisty. Taki podrywacz, taki, taki samiec, samiec alfa, nie? Ciężko mu odmówić, no. Ale to jest, to jest zdobywca, tak? On, on jest zainteresowany, póki zdobywa. Natomiast, żeby coś to z tego było, to on jeszcze oprócz tego króla buław pot-, potrzebuje tych trzech pozostałych królów, tak? Które, które po połączeniu, tak, własności wszystkich czterech królów dają tego cesarza. Z całą pewnością może być to, szczególnie tutaj, tutaj mówię do, do panien samotnych, tak? Yy, czy do panien singli, które myślą o zmianie tego sta-, statusu. To, to jest z całą pewnością taki pan może być sposobem na nudę. Yy, natomiast no, ja bym tu sobie żadnych większych nadziei nie robiła na niego. No, są takie No słomiany ogień, no. Owszem, tak. Tutaj jakaś przygoda z tym panem jest, jest w stanie Was y, tak podbudować, inaczej skupić Wasze myśli na czymś innym, co zazwyczaj. Nie na tej codzienności, nie na tej przyziemności, tak, ale na jakichś takich iskiereczkach, żeby takie iskiereczki się pojawiły w Waszych życiach. Natomiast jeżeli chodzi o panów, to panowie tutaj, tak, to, to takie zdecydowanie tą taką o, bezkompromisowość pokazują. No i owszem, i dzięki temu doprowadzają do jakiegoś swojego zwycięstwa, tylko tak jak mówię, aby się tym zwycięstwem tylko nie zachłysnąć. Tak, to Wam daje chwilową przewagę. Owszem, natomiast y, pamiętajcie o tym, że w, y, zwycięstwo w szóstce buław, ono jest chwilowe. To jest takie zwycięstwo propagandowe. Ono bardziej się liczy do pompowania morale, niż do faktycznej jakiejś, nie wiem, przewagi. No dobrze, ale idźmy dalej. Do tej szóstki buław. No i mamy dokładnie to, o czym mówiłam przed chwilą, czyli kartę kapłana. Osiągnąłeś bądź osiągnęłaś zwycięstwo. Bardzo fajnie, ale pamiętaj o pokorze. Niech to zwycięstwo, niech ci ta soduwa nie odbije. Nie chełp się zwycięstwem, nawet jeżeli było faktycznie istotnie i znaczne. To zwycięstwo w szóstce buław to jest ten triumf, to, to świętowanie wśród wiwatujących tłumów, tak? Podczas kiedy to zwycięstwo, no jego waga nie jest jakaś strasznie wielka, okej? To jest takie zwycięstwo, no, zwycięstwo propagandowe. Natomiast karta kapłana tutaj dołożona mówi o tym, że należy skorzystać z mądrości pokoleń jako takich. W tej chwili wiwatujesz, w tej chwili oklaskują ci, oklaskują ci tłumy, triumfujesz. Ale za chwilę możesz znowu być żebrakiem. Wyzwaniem jest tutaj taka przestroga przed no, wodą sodową uderzającą do głowy. Natomiast co jest w tym dobre, że tak jak najbardziej będą jakieś powody, dla których ta sodowa, ta sodowa może uderzyć. Dobra, przechodzimy do rady. Czwórka monet. Czwórka monet, czyli stabilność, czyli zatrzymanie. Nic się nie zmienia. Siedzę sobie w swoim grajdołku, nic tu się nie zmienia, jest cały czas tak samo. I chętnie bym to zmieniła, bądź zmienił, tak? Tu przychodzą jakieś możliwości, tak nęcące, rozpalające, rzucające tą iskrę, a jednak nie. To nie jest to. Te możliwości, które sobie wypracowuję sama, to jeszcze nie jest to.
Tak one mogą przynieść zwycięstwo. Tak, mamy tutaj tą, teraz z kolei czwórkę buław, tą celebrację. Zwróćcie uwagę, mamy tu i czwórkę monet, i czwórkę buław. I hmm, czwórki to jest taki stan stabilny. Tu jest stan ta-, stabilny i nieco duszny. Tu jest stan stabilny i radosny, ale jednak nic nie zachwiewa tą stabilizacją, tak? Tutaj zdarzają się owszem rzeczy, które byłyby chętne zachwiać. Ale pytanie, czy to trafia na podatny grunt? Czy to jest w stanie Was wyrwać z ziemi? <laughs> Tak, pod spodem cesarzowa. Owszem, może to Wam zapewnić jakąś satysfakcję, przyjemność, e, jakiś taki luksusik, połechtanie siebie, tak? Natomiast to nie jest nic stałego, co by, na czym można by było tak tą dalszą stabilizację rozbudowywać i opierać. I teraz tak, karta wyniku, koło fortuny. Los się do Was uśmiecha. Ślepy los. Ślepy los Wam coś przysyła. Może tego cesarza. Hmm. I królowa pucharów. No. Dla pań tak. Los Wam może przysłać tego cesarza, owszem. Nie jak króla buław. Upoluje, dogoni króliczka i straci zainteresowanie. Tak? Tylko właśnie cesarza, tego zdecydowanie bardziej rozsądnego i stałego. Tak? Tego, którym, do, z którym owszem, tą stabilizację można budować. Zwróćcie uwagę, cesarz to jest karta numer cztery. To jest stabilność. To nie jest takie latanie jak to. Pod spodem zaś królowa mieczy. I teraz tak. Która wygra? Rozważna czy romantyczna? Co wy na to? I raz jeszcze cesarz. Tylko widzicie, mieliśmy tu rozważną i romantyczną, ale Partią dla cesarza jest cesarzowa, czyli też ta, która posiada w sobie przymioty wszystkich czterech królowych. I to przymioty tych wszystkich czterech królowych czynią ją kwintesencją kobiety. Tak samo jak cesarz posiada przymioty wszystkich królów, co tworzy go kwintesencją męskości. No, powiem Wam ciekawie, tu się, no taki ten, szczególnie uwaga, uwaga, panny single, coś tu się będzie działo. Coś tu się może, nie wiem, mówią, że miesiąc miłości ten maj, tak? Coś ewidentnie może się tutaj zadziać. E, natomiast czy ja wiem, czy ja wiem, czy, czy Wy akurat tak rzucicie się w to i popłyniecie? No nie wiem. Tak? Pod spodem dwójka mieczy. Takie niezdecydowanie, czy, czy to brać, czy to nie brać, czy to, czy może tak mi dobrze, czy rzucać się w to, czy, czy nie? Czy to mądre będzie, czy nie mądre? Tak? Więc no to już do, do decyzji każdego z Was. E, dalej. E, dla panien w związkach karta szóstki mieczy. Czyli tak, jeżeli coś w tych związkach, coś tam się psuło, albo w związku były kłopoty, tak, albo wy mieliście jakieś przejściowe problemy, no to one są przejściowe i już właśnie niniejszym zostawiamy je za sobą, tak? Czyli bardzo, bardzo sympatycznie i miło. A co prawda tak, owszem, sporo wysiłku to kosztuje. Trochę się trzeba napocić, yy, natomiast no weź pod uwagę te doświadczenia, tak, które, które zdobyłeś i zdobyłaś podczas tego cięższego czasu. Weź to i zapamiętaj i zastosuj na przyszłość. No. Nawet z trudnych doświadczeń czerp wiedzę. Niech one, nawet te trudne, niech poszerzają Twój horyzont. To ze wszystkiego można jakąś lekcję wyciągnąć. Panny single. Panny single mają tego pazia pucharów, który mówi o takich zakochaniach, motylkach w brzuszku. To jest taka wstępna faza. To jest taki zakochany gimnazjalista, wiersze pisze, deklamuje, nie? Wzdycha.
Tylko że to takie trochę płytkie jeszcze, trochę niedojrzałe. I to jest okej, jeżeli zdarza się w pierwszej fazie związku. No tutaj mówimy o, o singlach, tak więc, więc wcześniejszej fa- fazy związku nie było. Natomiast no, tutaj ten cesarz, no warto by było podejść do tego perspektywicznie. Cesarz to jest poważna persona. Warto by było się nim zainteresować. No, a tutaj znów paź buław, ten tutaj, tak? Tylko że tu się nazywa księżniczką, a nie paziem. Wiecie co, to tak jakby serwisy randkowe. No, to jest takie romansowanie na serwisach randkowych. Coś takiego, z czymś takim mi się to kojarzy. To... I teraz uwaga, bo znajomości takie przez internet, no one niosą za sobą pewne ryzyko, tak? Nigdy nie wiesz, czy to, co ci ten człowiek opowiada, to istotnie jest prawda, czy też to jest w ogóle ssane z palca, tak? W związku z tym uwaga na naiwność, tak? Bo paź pucharów jest naiwny. To nie da się ukryć. W ogóle, mm, patrząc na te, te dwa pazie tutaj dla, dla panien singli, jest tam jakaś taka lekkość, no faktycznie troszeczkę lekkomyślność, troszeczkę dziecinność, ale, ale może i dobrze. Bo panny mają skłonność do traktowania wszystkiego zbyt na serio. Tylko po co? Prawda? E, tu pod spodem jeszcze, zwróćcie uwagę, mamy kartę sądu ostatecznego, bądź też zmartwychwstania, jak, jak, jak ja ją lubię nazywać, jak ją niektórzy nazywają. No tak jakby tu nowe życie w was wstępowało, tak? To oderwij się od tej chciwej ziemi, tak? Wznieś się, poddaj się, popłyń, zapal się. No, coś tu się będzie w maju działo ewidentnie. Sprawy zawodowe i finansowe, siódemka buław. I to jest tak. Wasza pozycja jest dobra. Macie przewagę, macie atuty, macie argumenty. I co się dzieje? I musicie się opędzać. Widzę to jako uważajcie, żeby nie dać sobie wejść na głowę. Tak, to jest taka walka, żeby, żeby nikt mi nie wlazł na głowę. Więc jeżeli macie takie skłonności, że ludzie wam wchodzą na głowę, to uwaga, bo w tym miesiącu będą to robić, a wy będziecie się przed tym bronić. Czego, w czym wam życzę? No, o, no.
Bronić się przed tym, żeby nie, na, nie zostało na Was nawalone więcej niż możecie unieść. No. Dziesiątka buław i tu jeszcze dołożona dziesiątka pucharów mówią o tym, że oprócz pracy masz też, droga panno, jeszcze dom i tym domem też się zainteresuj. Tak, tutaj bądź, bądź asertywna w tym, co na ciebie się zwala. No to też, tak, tutaj, tutaj jest, jest ryzyko, że no zostanie ci narzucone zbyt wiele, a zysk z tego żaden. Tak? Tyle twoje, że się napracujesz. Moim zdaniem słaby interes. I co przychodzi z otoczenia? Trójka buław. Trójka buław, czyli hmm, z otoczenia przychodzi to, na co długo, panno, oczekiwałaś i oczekiwałeś. Coś, co zostało wprawione w ruch już wcześniej, zapoczątkowane wcześniej, trwało długo, czekać na, na siebie kazało długo, a teraz przychodzą efekty. Hmm. Konieczność decyzji, konieczność podjęcia decyzji, konieczność opowiedzenia się. Tak? Albo w prawo, albo w lewo. Konieczność podjęcia tutaj jakichś takich życiowych rozstrzygnięć. Innymi słowy, mamy tutaj taką bardzo klasyczną sytuację, że czekasz na coś, modlisz się o coś, marzysz o czymś, a kiedy to przychodzi, to zaczyna cię przerażać. I to jest właśnie to. Zaczyna cię przerażać, bo wiesz, jak, jak wiele wyrzeczeń będzie od ciebie, od ciebie to wymagało, jak wiele rzeczy będziesz musiał i musiała się wyrzec, tak? Dla tego swojego wymarzonego i wyśnionego efektu. No, porządnie. Nie powiem. Natomiast wy tutaj jako królowa buław, tak? To już mamy trzecią królową, tak? To była. Tu mieliśmy pucharową oraz roz, rozważną, romantyczną pucharową, rozważną mieczową, a teraz mamy jeszcze, jeszcze tą kokietkę królową buław.
To jest coś tak jakby następował tutaj koniec jakiegoś takiego okresu, nie wiem, pokuty, okresu zamrożenia, okresu jakiegoś takiego a, kontemplacji, odsunięcia się od ludzi, tak? Tak jakby a, wracało w Was życie. No dobrze, w takim razie zobaczmy. Jeszcze przesłanko dla Was. Zapowiada się ciekawie ten maj, ale zobaczmy. Przesłanko dla wszystkich. Dla wszystkich panien na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Iluminacja. To jest, wiecie co, to co tu mówiłam przed chwilą. To jest ten moment, kiedy podnosi się mgła. Tak jak do tej pory błądziliśmy we mgle, tak nagle w pewnej chwili wychodzi słońce, mgła się podnosi, tak? I wszystko widać wreszcie. I to jest ten, ten moment takiego aha, ten moment jasności i olśnienia. Teraz już zdajesz sobie sprawę i z okoliczności, i z tego, co możesz z nimi zrobić, tak? Jak możesz te możliwości zagospodarować. Znasz strony silne, znasz strony słabe. Wszystkie złudzenia, wszystkie iluzje się rozwiewa-, rozwiewają. Wreszcie widać jak na dłoni. To jest karta jakichś takich przełomów myślowych w sobie. Wiecie? Jakiegoś takiego nabywania świadomości, nawet nie tyle o świecie, tylko o sobie właśnie. No cóż, drogie panny, życzę Wam nabywania tej wiedzy o sobie, rozwijania tej wiedzy o sobie, tej prawdy o sobie, bo tylko znając prawdę można, można coś z nią zrobić, tak? Tylko mając świadomość braku można ten brak naprawić. Pamiętajcie, że cokolwiek tutaj się dzieje, nawet jeżeli czujecie się zagubieni jak dzieci we mgle, to macie swoich przewodników, którzy was przez tę mgłę prowadzą, dopóki ta mgła się nie podniesie. Ok? Dlatego warto zaufać czuciu, ponieważ to czucie to jest zmysł, który prowadzi was wtedy, kiedy tych pięć podstawowych no, okazuje się być niestety za mało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo.